Witam zdrowo i finansowo, hydraulik finansowy i dzisiejsze pytanie brzmi, jak obniżyć koszty energii o 30%. Hydraulik finansowy to seria programów, które powstały na podstawie mojej książki, którą napisałem o tym samym tytule i ta książka opowiada o tym, jak lepiej zarządzać finansami osobistymi. Na jej podstawie telewizja TVT Rybnik przygotowała całą serię programów, która właśnie o tym mówi, a tutaj jest czołówka tego programu, żeby każdy mógł znaleźć go w telewizji. Jeśli potrzebujesz szybkiej informacji na tematy finansowe, to oczywiście możesz te informacje znaleźć w książce, w hydrauliku finansowym, bo wszystko jest zwarte w rozdziałach, opisane i możesz sobie stosowną część przeczytać, przeliczyć i sprawdzić samemu. A jeżeli nie jesteś w stanie znaleźć odpowiedzi, no to oczywiście w opisie do filmu są również informacje, w jaki sposób zapisać się na bezpłatne konsultacje i wtedy możesz zadać te pytania, które są dla ciebie szczególnie istotne i szczególnie ważne i będziesz mógł, będziesz mogła na te pytania odpowiedzi dostać. No i dzisiejsze pytanie brzmi, jak obniżyć koszty energii, niektóre koszty energii o 1/3, o 30%. No oczywiście jest to możliwe, ale nie jest to wcale takie proste. No i znowu muszę zacząć od czegoś, co się nazywa tym coachingiem interkulturowym, coachingiem finansowym. Otóż w naszych głowach jest bardzo szeroko zadomowiona, różnie pojmowana wolność. Ta wolność oznacza, że generalnie robię to, co chcę, robię tak, jak chcę i niekoniecznie muszę liczyć się z konsekwencjami tego, co robię. Takie jest nasze rozumienie wolności. Wolność nie jest kojarzona z odpowiedzialnością za wybór, tylko raczej z tym, robię, co chcę, a oni mnie mogą. Czyli ten brak odpowiedzialności jest czymś oczywistym. No i teraz nie będę tutaj wnikał w to, w jakim zakresie ten brak odpowiedzialności ma wpływać na nasze działania, tylko pokażę to w kręgu tym takim codziennym. No bo z reguły każdy mieszka w czymś, co się nazywa gospodarstwo domowe. Jeżeli mieszka w gospodarstwie domowym, no to krąg odpowiedzialności polega na tym, że jesteśmy odpowiedzialni w stosunku do pozostałych członków rodziny. Oczywiście nastolatki często buntują się przeciwko temu, no ale również też i dorośli członkowie rodziny nie zawsze pewne rzeczy są w stanie jakoś tak zaakceptować. Dlaczego o tym mówimy? Bo to się przekłada bezpośrednio na pieniądze.
Twoja wolność ma swój wymiar finansowy, a brak odpowiedzialności za twoje wybory ma jeszcze większy wymiar finansowy. Czyli krótko mówiąc, to co robisz, przekłada się na pieniądze i na wydatki i na koszty. I im bardziej te twoje wybory są nieskoordynowane z potrzebami pozostałych członków rodziny, tym więcej problemów związanych z kosztami się pojawi. Tym droższe będzie działanie, tym droższe będzie życie. No i teraz jedną z funkcji, którą często wykonujemy w domu, jest funkcja odżywiania się albo spożywania posiłków. No, w dużej mierze wszędzie w zasadzie mówi się o tym, że posiłki ciepłe, przygotowywane są szczególnie wartościowe, o wiele mają więcej wartości niż na przykład jakieś kanapki, które się zjada w mieście, gdzieś tam na stacjach benzynowych, czy gdziekolwiek, czy w barach jakichś, i one dają o wiele większą wartość odżywczą, no i mają też lepszy wpływ na nasz organizm. A zatem, jeżeli coś takiego robimy, to na pewno musimy w dużej mierze jeść, prawda? Musimy w dużej mierze jeść to, co przygotowaliśmy. No i teraz pada pytanie, jak my to przygotowujemy? Otóż przygotowujemy to korzystając z różnego rodzaju źródeł energii. To może być gaz, to może być również prąd. W każdym razie w jakiś sposób trzeba gotować. No, takich miejsc, gdzie się już gotuje tylko i wyłącznie na takich kuchenkach, które są palone czy opalane węglem, to już w zasadzie nie ma, ale ja pamiętam jeszcze z dzieciństwa takie właśnie blaty, takie płyty, czasami z takich kręgów metalowych, bo można było wyjąć jedną lub dwie lub trzy nawet. Pod spodem palił się ogień i można było wtedy na takich właśnie blatach metalowych gotować. Było tam z reguły miejsce na 3 lub 4 garnki, tam w tym głównym ciągu było najcieplej, po bokach trochę mniej gorąco, można było w ten sposób utrzymywać też potrawy ciepłe. No i z jakiego powodu to jest tak istotne i ważne? No bo ilość, czy też częstotliwość używania tych źródeł energii powoduje koszty. Jeżeli każdy w domu ma zwyczaj picia gorącej herbaty lub gorącej kawy o różnej porze, a rodzina składa się z 4 osób, no to 4 razy będziemy musieli używać czajnika, tak? 4 razy musimy używać czajnika. Czy on będzie zasilany gazem, czy prądem, to już jest mniej istotne. 4 razy musi zawrzeć woda, żeby sobie taką kawę czy herbatę zrobić. Gdyby panował taki angielski zwyczaj tea o'clock, że wszyscy o 17 piją tę herbatę, no to nie byłoby trzeba 4 razy gotować tej herbaty, wystarczyłoby zagotować raz wodę i zrobić z tego herbatę dla wszystkich.
To taki przykład, który można ciągnąć dalej. Oczywiście herbata wlana do szklanek szybko stygnie, no ale można mieć też takie specjalne termosy, co jest takim zwyczajem hotelowym, konferencyjnym, a nawet też barowym, że kawę trzyma się w termosach specjalnych, niektórzy w szklanych, niektórzy w innych i herbatę również też takich można trzymać. Należy tylko pamiętać, żeby nie mieszać, bo jak się wlewa herbatę do termosu, w którym wcześniej była kawa, to smak jest ohydny i odwrotnie również, więc jeżeli ktoś pija herbatę i również kawę, to powinny być dwa oddzielne termosy. Ale jeżeli zaparzymy sobie taką herbatę i trzymamy ją w takim termosie, to ona jest ciepła dłużej. Można sobie zaparzyć tej herbaty litr, półtora czy nawet dwa i wtedy obniżamy koszty eksploatacji, koszty życia, a zachowujemy, jakby nie patrzeć, no jakość tego życia, bo nie chodzi o to, żeby rezygnować ze swoich potrzeb, tylko żeby obniżyć koszty, a jednocześnie zachować poziom życia lub poziom życia podnieść. Ja często mówię, że nie lubię takiego sposobu doradzania i tego, o czym teraz mówię, ponieważ generalnie nie mówię, co robić, żeby było lepiej, tylko muszę mówić o tym, co robić, żeby nie było gorzej. Ja bardziej cenię sobie te momenty, kiedy mówię o tym, co robić, żeby było lepiej, a teraz muszę mówić o tym, co robić, żeby nie było gorzej. No ale podam taki przykład. Otóż jedna z moich przyjaciółek kiedyś pomagała klientom w utrzymywaniu portfela inwestycyjnego opartego o polisolokaty, no i jej klienci osiągnęli minus 5%, czyli stracili 5% kapitału w ciągu roku. No można powiedzieć fatalny wynik i źle. No ale znowu jak popatrzymy na to z tego szerszego punktu widzenia, to to było wtedy tak, że były to lata 11, 12, 13, kiedy był kryzys i większość rynku straciła 30%. Więc jeżeli większość ludzi traciła 30%, a jej klienci stracili tylko 5% w ciągu roku, to uważam taki wynik za rewelacyjny. I ona nie mówiła, co zrobić, żeby było lepiej, tylko mówiła, co zrobić, żeby stracić mniej. No i teraz też nad tym się zastanawiamy. A więc po pierwsze możemy zmienić nawyki i dostosować nasze działania tak, żeby jeść wspólne posiłki, żeby przygotowywać sobie te ciepłe napoje, czy też ciepłe potrawy w taki sposób, żeby nie musiały być podgrzewane wielokrotnie, bo to wszystko kosztuje. Druga ważna, istotna informacja, co dotyczy też w dużej mierze sposobu przygotowywania posiłku, to odpowiedź na pytanie, jak to robimy. Otóż z różnych badań wynika, że przykrywanie w trakcie gotowania jest w stanie skrócić czas gotowania do 30%, czyli można gotować i przygotowywać posiłek 1/3 czasu krócej. Oczywiście nie wszystko się tak da zrobić, jeżeli będziesz smażyć kotlety panierowane i przykryjesz je jakąś tam pokrywką, no to ta panierka się w parze zagotuje i odpadnie od kotleta i one stracą swój urok i swój smak, więc to nie jest ta metoda. Ale jeżeli na przykład gotujesz ziemniaki, to możesz je gotować pod przykrywką. To samo dotyczy makaronu, ryżu, zup i wielu różnych innych rzeczy. Jeżeli potrafisz używać do tego celu właśnie takich rzeczy jak pokrywki, jesteś w stanie skrócić czas używania energii o 30%.
A to już jest coś, co warto skalkulować, tym bardziej, że dzisiaj te ceny są dosyć drogie. No, trudno mi w tej chwili dokładnie powiedzieć, ile kosztuje kilowatogodzina, czy to jest 70 groszy, czy więcej, bo te ceny cały czas się zmieniają. To samo dotyczy gazu, czy to jest 20 kilka groszy, czy więcej, czy mniej, bo ceny są na okrągło płynne, bo jest giełda. Ale jedno jest ważne. Możesz sobie łatwo policzyć również, co ci się bardziej opłaca, czy używać na przykład czajnika elektrycznego, czy używać na przykład do takich różnych celów gazu, jeżeli masz, albo czy na przykład używać tej kuchenki, tych płyt konwekcyjnych, czyli takich, które muszą mieć odpowiednie garnki z pokrywą, z tym podłożem magnetycznym. Wtedy bardzo szybko taka pokrywa jest w stanie zapewnić gorące działanie, bo inaczej to funkcjonuje. Nie musi się rozgrzewać grzałka w środku, tylko ten prąd jest indukcyjnie wytwarzany, a więc działa to szybciej. Jeżeli zastosujesz te wszystkie metody razem, to jest szansa na to, że obniżysz niektóre koszty związane z przygotowywaniem posiłków o 30%, co w dzisiejszych cenach energii, które dochodzą do kilkuset złotych, na pewno może się już opłacać, nawet jeżeli jest to kilkadziesiąt złotych miesięcznie, to w skali roku kilkadziesiąt złotych, niech to będzie na przykład 80 albo 90, to w skali roku będzie to ponad 1000, a więc warto już o tym pomyśleć. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię tym stwierdzeniem, że należy zmienić nawyki, dostosować swoje działania do rodziny albo grupy osób, z którymi razem wspólnie mieszkamy w gospodarstwie domowym i nie szerzyć swojej własnej indywidualnej wolności, tylko podjąć odpowiedzialną politykę wspólną obniżania kosztów i to można osiągnąć, jeżeli się właśnie w ten sposób pracuje. Bardzo dziękuję za uwagę. Przypominam, że wszystko jest w hydrauliku finansowym, więc jeżeli ktoś chce, może to tam wyczytać albo zapisać się na konsultację, a wszystkim puszczam czołówkę programu, żeby wiedzieć, gdzie znaleźć nasz program w telewizji albo na YouTube.